Pedofil porywał dziewczynki. Ten wyrok to jakiś żart. Tak się zaczyna jeden z artykułów, które w ostatnim czasie zostały opublikowane na portalu Katowice Dziś. Link do niego poniżej, w opisie. Pragniemy polecić kilka innych, wybranych publikacji z portalu Katowice Dziś. Linki do nich wszystkich również w opisie poniżej. Zachęcamy do wchodzenia na nasz portal. Codziennie coś nowego. Codziennie ciekawe bądź ważne informacje. Zapraszamy. Wypadek autokaru z dziećmi z województwa śląskiego w Austrii. Kierowca był przemęczony. Władze Katowic wydały wojnę korkom. Nowe ulice, drogi i skrzyżowania. Jednych bardzo ucieszą. Innych, wręcz przeciwnie. Jak ma na imię? Była spragniona, głodna i wystraszona. Ktoś uwiązał ciężarną suczkę do słupa i porzucił. Oddajcie nam nasze pieniądze. Zakłady Mięsne Henryk Kania obarczają odpowiedzialnością agencję pracy. Ta firmę wędliniarską. A ludzie mają głodować. Polecamy również inne nasze informacje. Jeszcze raz zapraszamy. Zachęcamy do zasubskrybowania kanału.